I can remember days, things weren't always this way. I used to make you smile, if only for a while. But now you can't get through, there's no way I can.
Cześć, z tej strony SeQuino, to jest Let's Play serwer Nostidla kropka p l. Jest to serwer hard, a ja dzisiaj sobie rozpocznę przygodę na nim. Yy, więc tak, yy, oczywiście film jest przyspieszony, ponieważ no, nie miałem zbytnio czasu, żeby yy, nagrywać ogólnie. Nagrywałem tak już w, yy, rano, wieczorami. Ogólnie to był jeden dzień. Cały dzisiaj sobie rozpoczniemy grę Archerem, ponieważ jest to jakieś tam wyzwanie, dlatego że nikt nie nagrywa generalnie Let's Play Archerami, bardziej to jest e, wojownik lub sura, a ja dzisiaj chciałem po, po prostu podjąć jakimś tam wyzwaniu. Tym bardziej, że bardzo lubię grać Archerami i nie stwarza mi to żadnego problemu. Yy, serwer jest to, jak mówiłem przedtem, hard. Bardzo serdecznie na niego zapraszam. Jest to moja pierwsza postać na tym serwerze, ponieważ świeżo co właśnie zarejestrowałem się wtedy, zacząłem przygodę. Generalnie sorry za lagi, ale tam laptop mam troszeczkę taki, no, że tak powiem, nie najnowszy. No ale będę jeszcze nagrywał na komputerze, gdzie już tam będzie dużo, dużo więcej ramu. Tym bardziej yy, nie będzie w ogóle tych lagów, tak? O to mi chodzi. Mm, no i co, no tutaj jest filmik przyspieszony. Mam tutaj, pokażę wam dzisiaj jakieś tam level upy pojedyncze. Generalnie, żeby nikt tam nie ekspił. No i co, no tam jakieś nagrody misji. Misje są całkiem czasochłonne, ponieważ no samą misję od Octavio wykonywałem około czterdziestu pięciu minut, tak myślę. Dobra, ja was nie będę zanudzał. Mm, zostaję wam teraz z muzyczką. Później coś nieco dopowiem. Na razie, cześć. Widzimy się później.
Through the days, through the nights, waited so long, I fought the fight. Now here I am, standing so proud, waving my flag. My time is now. And with the world.
Dobra, jestem ponownie. Pewnie zastanawialiście się, skąd mam ten ekwipunek na trzydziesty level. Otóż gość w M jeden je wyrzucał. Teraz wbijam sobie poziom piętnasty, oczywiście to już jest ostatni w tym odcinku. Odcinek około czterominutowy, tak więc myślę, że jest całkiem ok na pierwszy odcinek. Oczywiście pokazywałem wam większość rzeczy, które się działy, e, na mojej postaci. Nie pokazywałem je wszystkie, ponieważ jest to czasochłonne i monotonne. No i cóż no. Tutaj macie jakieś tam już tę ostatnią kulkę. Exp leci bardzo przyjemnie, tak więc zapraszam na serwer, ponieważ no jest całkiem fajne. Myślę, że założymy sobie tutaj gildię. Oczywiście myśl, myślę o mnie po prostu. Już to mam jakąś prezentację przygotowaną, tak więc możecie się spodziewać, że po prostu zrobię coś. A ja zachęcam was do subskrybowania, zostawienia lajka. No i co no, na razie, cześć, pompa.